Hej, cześć, witajcie, z tej strony AlanuSky, a dzisiaj chciałabym powiedzieć, że robię konkurs właśnie na sto, nie, jakie sto, na właśnie dwa tysiące osiemset fałdolców i co musicie zrobić, to po prostu zostawić suba i tyle, bo ponieważ jak będzie tysiąc subów na tym kanale, to lo-, robię losowanie właśnie o sto złotych Paysafe Card, P S C, nie wiem, jak to się nazywa, ale tak, takie coś, yy, nie wiem, i no, no taka po prostu kartę podarunkową, żeby można sobie kupić te, właśnie te fałdolce. No i kupicie sobie te, te fałdolce i możecie sobie kupić właśnie ten taki pakiet tutaj za piętnaście złotych, no bo to przecież, e, sto Paysafe Card, Pay, Paysafe Carda P S C. Jeszcze zostaje mam trochę, ale, e, to nic. No i po prostu zwycięzca do mnie się skontaktuje i tyle. No i będziemy robić tak, że e, jak dobijecie tysiąc, no to robię to losowanie, co przed chwilą wam mówiłem. Jak będzie tysiąc pięćset, robię właśnie o pięć tysięcy, czyli sto pięćdziesiąt, e, P S C, Paysafe Carda, e, a jeżeli będzie właśnie, e, dwa tysiące, robię o dwieście złotych właśnie P S C Paysafe Carda i tyle, więc zachęcam was do subskrybowania, bo to trzeba zostawić subika, żeby właśnie, e, wygrać, e, ten konkurs, bo jak nie będzie, e, e, suba, to nie ma konkursu i trzeba właśnie, i na live to będzie wszystko, więc to tyle, więc ja się z wami żegnam, do usłyszenia i cześć!